Cześć, witajcie. Obiecałem Wam film o przeszczepie, więc oto ten film. Jedziemy. Na początku, zanim przejdę do sedna, muszę zrobić wstęp teoretyczny na temat mostków Evertune, żeby każdy wiedział, o co chodzi. Więc zasadniczo mamy dwa rodzaje mostków. Tak naprawdę trzy, ale dwa, bo F i T nie różnią się niczym oprócz kawałkiem blaszki, bo F się stosuje w Fenderach i Stratocasterach i podobnych, a T ma po prostu do tele taką blaszkę, żeby zamontować pick-up. Więc powiedzmy, że jest typ F i G. F to jest do płaskich, do równoległych gryfów, do płaskich mostków niskich, niskoprofilowych, a G stosuje się, gdy macie gryf pod kątem i mostek jest wysunięty wyżej, czyli na przykład Gibsony, czy na przykład takie Jacksony. Wszystko zależy od ułożenia mostu, od budowy gitary i się po prostu dobiera tak, jak to ma być. Oprócz tego są dwa rodzaje typu G mostka, w zależności od tego, jak bardzo od mostka macie odsunięty przetwornik. Jeżeli dalej, to musi być wersja long, czyli taka blaszka jest dodatkowa, która dochodzi do przetwornika, a w wersji normalnej ta blaszka jest krótsza. No i tyle musicie wiedzieć. <laughs> No spontaninie lecę i będę trochę może za szybko mówił, ale postaram się zwolnić. No i dobra, no i co się stało? No tak jak mówiłem w filmie o poprzednim, o VGS-ie, VGS-ie, Eruption Select, Przemek dostał te gitary obydwie, czyli Jacksona i VGS-a, VGS-a. No i zabrał się za robotę. Ktoś tam, Grzesiek pytał, czy jak tam wszystkie wymiary się zgadzały, czy wszystko się spasowało. Oczywiście wszystko się musiało zgadzać, bo jak chciałem wcześniej kupić Evertuna, to musiałem tutaj już wszystko pomierzyć i posprawdzać, więc wszystko było ok. Nie wziąłem pod uwagę jednej rzeczy, no ale o tym powiem Wam później. No i teraz tak, no i Przemek wyciągnął, pomierzył, na stronie są wymiary, teraz Evertune się tak wycwanił, że już nie robi takich szablonów, tylko można je kupić za $125, a można je zrobić samemu, co Przemek uczynił. Wyciągnął mostek, no i zaczął się zabawę z dziurawieniem, frezowaniem, wycinaniem. Tutaj macie zdjęcia z tego procesu. No i co? Zapeklował mostek. No i przy zdjęciach mi pokazał i jedną rzecz na zdjęciach, o której Wam mówiłem, czyli chodzi o wersję long i normalną. Jackson ma bardzo mocno odsunięty pick-up od mostka, przez to ma dosyć charakterystyczne brzmienie. I tutaj trzeba by zastosować wersję long. Niestety w VGS-ie było inaczej, pick-up był blisko mostka i jest Ten element, pokażę Wam na zbliżeniach, element, który dochodzi do pick-upa, jest za krótki, a trzeba wyfrezować jakby dalej w drewnie. Więc Przemek niestety musiał usunąć kawałek drewna. Jest tu taka dziura. W sumie prawie jej, że jej nie widać, bo wszystko jest czarne, nie? Wyciął mi taki kawałek plastiku Przemek, ale jest taki za szeroki. Ja tutaj sobie jeszcze coś wymyślę, żeby po prostu przykleić do ramki przetwornika kawałek, czy to przykręcić, przykleić i żeby to zasłonić całkiem kawałkiem plastiku, nie? Żeby tutaj było, ten mostek był połączony. A może jakąś blachę dorobię, nie wiem, zobaczymy. Czerwoną albo złotą najlepiej, nie? Tam wsadzę. I to była jedna sprawa. Z tym, o to w sumie to wiedziałem, że tak to się skończy. Liczyłem się z tym, że będzie taka dziureczka. Ale to nic. Druga sprawa, która wyszła w trakcie, to jest płyteczka. Evertune wymaga jakiejś tam odpowiedniej grubości korpusu, żeby się mógł cały schować. I oprócz tego potrzebuje podstawy, o którą się może oprzeć. W wersji F to przyczepia się taką po prostu blaszkę. Pokażę Wam w tej drugiej. To czepia się taką blaszkę. W wersji G tej blaszki nie potrzeba, bo zazwyczaj korpusy są grube <clears throat> i Evertune wchodzi do środka i się opiera o drewno. Tutaj niestety drewna było bardzo mało i trzeba było zastosować tą blaszkę tak samo jak w wersji F. Na szczęście udało się to zrobić prawie tak, że tego nie widać. Troszkę odstaje. Nie wiem, no dobra, pokażę Wam to później wszystko. Znaczy pokażę Wam, teraz Wam pokażę, będziecie to widzieć, jak to nagram. Troszkę ta blaszka trzymająca całego Evertuna troszeczkę minimalnie odstaje, płytka troszkę odstaje, ale nie jest to jakiś tam przeszkadzający temat. Jeśli chodzi o samo działanie, robotę, tego jak to wszystko zostało zrobione. Aha, no i miałem jeszcze mówić. W typie G, G niestety zostają otwory na po Tunomatiku, bo Tunomatic jest mega szeroki. Tutaj Przemek tutaj zaślepił na razie i jest on, Przemek właśnie przed chwilą mi wysłał nawet zdjęcia, pozdro, <laughs> że uruchomił lakiernię, także tutaj mam nadzieję uda nam się to jeszcze jakoś tak jeszcze ładniej to zamalować, ale i tak nieźle. Tutaj jest kropka, tu jest kropka. Nie wpływa na komfort jazdy. Słuchajcie, gitara zaczęła w końcu stroić, mimo tych gównianych gujkerów nawet tutaj. Gujkery są gówniane, to Przemek wam też powie, zresztą dramat są te klucze. Nie polecam i odradzam, po prostu klucze są dramatyczne, nie kupujcie tego gówna. W końcu Jackson stroi, nie rozstraja się, wszystko działa i jest totalny miodzio, nawet na mostku wyciągniętym z VGS-a zresztą. Najlepiej to było słychać zawsze na oktawach. Po takim pociągnięciu już nie stroił.
I w końcu stroj, jestem mega zadowolony, mega się cieszę. Co jeśli chodzi o zmiany w tej gitarze, jest cięższa, mimo tego, że było sporo drewna ze środka, to i tak jest cięższa. Mostek naprawdę sporo waży, jest duże, jest tutaj mocno wyfrezowane, jest tego żelastwa tutaj, ale nie jest to tyle, żeby przeszkadzało, nie? Bo cała gitara jest w sumie... Dzieci mi stukają. Cała gitara była na tyle lekka, że jakoś to tam specjalnie mi nie wpływa. Co z brzmieniem? No nie nagrałem poprzedniej próbki, więc tu miałem inne pick-upy, więc w ogóle. Ale jak sobie tak plumkam, to nie słyszę, żeby się brzmienie jakoś drastycznie zmieniło, więc spoko. I co jeśli chodzi o granie? Trochę inaczej się gra. Tutaj nie mam porównania w poprzednim, w tym VGS-ie, bo jakby tam był cały czas ten Evertune. Granie gra się inaczej. Jest jakby, nie wiem jak to określić. Na najgrubszej strunie to czuć najbardziej. Jest nie czuć tego oporu drewna, czyli te sprężyny, czuć, że one kompensują w jakimś tam stopniu za każdym razem, nawet przy tym, jak jesteśmy przed trzecią strefą, że już możemy podciągać, to i tak czuć, że jest trochę inaczej. Czuć tą kompensację sprężyn w porównaniu do tego, co było wcześniej, ale nie jest to taki wpływ, żeby to przeszkadzało, żebym jakoś, nie wiem, jest dalej zarąbiście. Czy warto robić przeszczep Evertuna? Uważam, że zarąbiście warto. Naprawdę, jeżeli potrzebujecie gitary, która wam będzie stroić, nie będzie wam się rozwalać, jeżeli macie trochę kasy, jeżeli traficie, kupicie sobie VGS-a, chcecie przełożyć, znajdziecie kogoś, kto wam to zrobi. Warto, naprawdę. Jest inny trochę feeling przy graniu, jest inaczej się trochę podciąga, ale da się to ogarnąć, da się to ustawić i jest po prostu mistrzostwo świata. Naprawdę, nawet przekonałem Przemka do tego. Jeżeli chcecie, to Przemek też wam to zrobi. Zamkniecie się w 5 stówach z klapkami, ze strunami, ze wszystkim gdzieś tak w okolicach. Tam jeden mówił, że jest trochę taniej, drugi trochę drożej. Także spokojnie, Przemek wam to ogarnie, jeżeli macie ochotę. Linki do jego strony znajdziecie na dole. Polecam, no stałem się fanboyem Evertuna. No i tyle. Zresztą coś może pogram na koniec, nie? Chcecie? Pewnie nie, ale zobaczymy, czy działa.